W poprzednim odcinku z dwójek razem z Nuxim na chillku wygrywaliśmy każdą grę jak popadnie, bo pomimo mojej przerwy zdrowotnej, no to jednak 1700, nowy sezon, no generalnie zero problemów. Dlatego dzisiaj obrót o 180 stopni, bowiem w dzisiejszym grindzie moim partnerem będzie Aero, reprezentant Polski, Mechanio, no każdy wie, kto to jest, tak? A co za tym idzie, lobby, na jakie będziemy grali, to już nie przelewki. Także dzisiaj, moi drodzy, proplayerzy, mechaniczne zagrania na sztuczną inteligencję, no oj, odcinek wypakowany aż po brzegi i przy okazji jeszcze mini informacja o RLCS-ach, także zapraszam do oglądania. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bruz. Moi drodzy, kontynuacja dwójkowa. W poprzednim odcinku z Nuxownikiem, no było prosto, graliśmy na 1700, wbiliśmy Grand Championa 3, wiadomo, początki moje, no to jest jak jest, ale moi drodzy, dzisiaj większe wyzwanie i to o niebo większe, ponieważ dzisiaj gramy z Aero. Witam cię serdecznie.
Siema.
I moi drodzy, mimo że mam te 1720, które udało się wbić ostatnio, to Aero, co ty masz teraz na dwójkach?
Dobra, chyba mam 1930, chyba. Nie jestem na 100%.
Gramy dzisiaj razem dwójki z Aero, ponieważ jest szansa, że będę rezerwowym na RLCS-ach Aero, który będzie czynnie grał w dniu numer 1 na RLCS. Bardzo możliwe, że zastąpię jednego zawodnika z głównego składu, ponieważ Aero w tym sezonie, w tym trzecim qualifierze gra z Jelim oraz z Chanelem, a ja, jako że zawsze jestem rezerwą u Aero, na dobre i na złe, czy wychodzi, czy nie, to moi drodzy, jest taka szansa, że będziemy pykali. Dlatego też, co, trzeba mnie rzucić na głębszą wodę, pograć troszkę na wyższym poziomie, więc mimo że teraz widzicie tą Grand Championową piękną rangę, to rzuci nas na SSL-e, także moi drodzy, przed jeszcze gierkami pamiętajcie, kodzik Bruzuwa w sklepie, jeżeli chcielibyście kupić jakieś itemki. No, także ja sobie założę titla Aura Farmera i po kurwa farmimy na SSL-u. No, o kurwa.
<laughs> Koledzy. <laughs> No.
Twoi koledzy, moi rywale. I gościu, pierwsza gierka i mamy gościa, który ma, moi drodzy, 2K. Chciałem fliknąć, ale nie wyszło. Masz to?
Bumpuję. Nie, nie.
Oj, nice try. Spoko, spoko, poradzę sobie chyba. O kuźwa, gość się wywrócił. Wezmę setkę, kulturka. Ominę gościa? Nie ominę.
Ale poczekać.
Ja próbuję bumpnąć, a nie wyszło mi to. Masz to?
Mam.
Aj, unlucky.
Nie.
Ten Slotty to mnie chyba wyzywał, że go jechałem bumpować. Tak mi się wydaje.
No.
<laughs> O, nice. Spróbuję.
Może go bumpnąć.
Bump. No, graj, graj, graj.
Ile to mamy?
No, mid jestem w razie W.
Jak będzie to?
Nice. Jeszcze? Bo, no, o, nice try.
Nie to?
Powinienem ci go demować chyba, co? A mam strzał, mam strzał.
No to to.
Brama chyba? Dobry save.
Ja gram.
No, no, no. Nice. Dobra, ja sobie wezmę setkę mid.
Sam jesteś.
No, no, no. Zaczekam na.
Ja go spróbuję bumpnąć.
Mam blok. Mam to.
Lewo.
Mam to jeszcze. Pod 50. Flip. Tyle. Setkę wezmę ich corner. Nice. One Open.
Dobra, masz.
Nice, zajebiście, zajebiście.
Nie trafił w piłkę.
No widziałem właśnie, ale powiem ci, że gramy na to 2K, no i kurde czuję, że nie mam jeszcze tego takiego obycia, że tak powiem.
<laughs>
Nie, no tak czasami jeszcze jest tak, że zrobię jakąś taką decyzję typu gonienie na bumpa albo jakaś taka decyzja o challenge'u i ona totalnie nie jest adekwatna do sytuacji. Ale no mam jeszcze takie. Bo to wywodzi się z tego, jakby ktoś był ciekawy, dlaczego akurat takie decyzje, mimo że wiesz, że się... O kurwa, <laughs> ale dałeś teraz falnik, że się wbiło 2300 czy coś, no to one wywodzą się z tego, że...
O kurwa.
Ale fejka mi dał, masz to. Że jak się nie grało na jakimś większym poziomie przez dłuższy okres czasu i nie jest... <gasps>
Open masz.
Nice, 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 nice fake. I nie jest się przyzwyczajonym do danego poziomu i tempa gry, to po prostu człowiek wychodzi z założenia, że ma trochę czasu, trochę więcej możliwości, a tu nagle ktoś się od razu challenge'uje i ktoś coś robi, i ktoś coś robi.
No.
No i do tego poziomu po prostu trzeba się przyzwyczaić, bo ja uważam, że z Rocket League'iem to jest trochę jak z jazdą na rowerze. Nie zapomnisz tego, jak się gra na tym większym poziomie, tylko no, żeby przyzwyczaić się do niego ponownie, trzeba sobie troszkę pograć, przypomnieć, jak to było i tak dalej, i tak dalej.
Hmm? Nie trafił.
No, ja nie biorę tego sety, bo...
A cię bumpuję, szybko. Nie jest, nie, spoko.
No, git, git, git. Nie daj się wysadzić, bracie.
No. Do mnie?
No, no, no. Masz to. Czas, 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 czas. Bump?
Do mnie?
Nice try, nice try.
Masz czas.
Mhm.
Możesz wziąć seta, ale on będzie blisko.
Okej, nice call.
Na ścianie.
Sfejkuję go w takim razie.
Dalej blisko.
Flipnę go.
Nice.
Nie bitnę go niestety.
Pekuję, dam mu piłkę.
Mhm. Sam graj. Czas. Jest tu, jest tu, jest tu. Nice, dobra, mam to.
Spoko.
Sam zagram.
Jest na ścianie domu.
Zostawiam ci to.
Ja mam. Masz?
No mam, mam, mam. Mam zero, mam zero.
Masz piłę.
Niepotrzebnie to chyba.
Ja mogę zagrać.
Nice, dobra. Setkę wziąłem kolejną.
Ja zostawiam to.
No, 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 no. Ja czekam na jego hit.
Biorę patrzę po prostu. No, patrz na loła, patrz na loła.
Wyjumpuję go. Mhm.
Ale spoko.
Masz to, na chillku. Ja mam zero boosta jak coś, więc padziki se zbieram.
No, gram na jednym po prostu.
Super, super. Se setkę wziąłem.
On to mu zostawię.
No.
Mam po jego, spróbuję.
Mhm.
Wezmę boosta.
Czekam na... Mam blok, mam blok. Tyle? Bumpuję go?
Spoko.
Nie, nie bumpnę.
Tylko pierwsze, aha.
Masz? Nice.
Masz oprzód?
No, no, no. Shoot.
Unlucky.
<laughs> Shoot.
Kurwa, muszę... Mówię po angielsku, a unlucky.
Mam to. Oj, niepotrzebnie, niepotrzebnie zrobiłem. Nice try, my bad. A, rozgadałem się na tym shoot i ten.
Ja no, komsy kurwa po angielsku, bo ostatnio już nie wie jak długo, więc...
<laughs> No ta, ta, ta. <clears throat> Oj, gościu wyczuł komsy.
To możesz iść.
No, czekam na jego hit, bo mam to.
Lewo.
Nice.
Ja mogę sfolować, ale nie mam dużo boosta.
Mhm. Psycho? Nie, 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 nie. Nie dostanę psychola, już dostałem psychola od wylewa, od gościa z Saudi Arabii, już nie dostaję psycholi.
Biorę boosta. Jest na jeden.
Okej. Mhm.
Mam.
Masz? Nie wiem, blisko.
50 gram. Tyle.
Tylko pierwsza.
No. Nice, dobry blok, zajebiście. <laughs> Kurwa, już bym prawie psycho dostał, no.
Wziąłem boosta.
Czekam. Czekam na ich hit. Czekam na ciebie, no.
Kogo bumpnąć? On idzie wysoko.
Ja pierdolę, jaki flick dziwny. Nice shot. <clears throat> Mhm, dawaj prawo.
Graj na prawo.
O, patrz, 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 Kuksir!
O, nice.
<laughs> Ale jaja! <laughs> Ej, no w życiu bym się tego nie spodziewał. Boom.
No myślałem, że to nie pójdzie za daleko, muszę powiedzieć.
No ja też nie, bo to był setup strasznie chujowy, tragiczny setup.
Dziwne. No, nie miałem żadnego momentum w ogóle.
Tak, to było zerowe momentum, ale wpadło. Lok.
No.
Nie no, coś tam na tym... No nie, jakbyś ty jeszcze dał, to byłby koniec. Oj, uważaj, rozciągnął to. O nie, masz to?
Mam.
Super. Plery masz dużo. Sam, sam. Okej.
Temu mnie.
No, no, no.
Tam jesteś na chwilę.
Mhm, mam blok.
Brawo. Idź jeszcze raz.
No, biorę mu setę, zostawiam ci.
Ja poczekam. No, ja mogę mieć next.
Mhm, mhm.
Tylko pierwsze. Masz piłę.
Mam to. Dziękuję go. Kliknę to. Masz to?
O, nice. Okrup mają.
O, druga jestem pusto. Druga pusto, druga pusto.
Dziękuję.
Pod nim? Jest! Kurwa! Ej, ja mam to coś! Aero! Ej, kurwa, dobrze mi się gra, aż dziwne, w sensie jestem zdziwiony, bo po pierwsze, obecne 2K, bo to też mamy dopiero miesiąc po początku sezonu.
No. Dobra, czekaj, pa, nie złamę spadnij się, zobacz na to. Pa.
Okej, to doczuję to. O kur... Mam to.
Brawo.
Patrz.
Weź patrz, po prostu za tobą będę.
Okej.
Albo chuj, nie potrzebuję, ja to mam.
Okej.
Mam.
Okej. O kur... Dobra.
Spoko, nie mogę tego strzelić.
Kończmy ten mecz. Masz?
No. Mam spróbuję bumpnąć.
Nice, brawo.
Nie mam, nie mam.
Mam po jego. Ty, no nie, no bez przesady.
No to jestem.
Gleba, nice, GG. Ej, dobra, bo to też jest ważne nadmienienia. To, że my gramy na 2K, to obecne 2K to jest, wiesz, jakiś poziom też 2200, 2300 na ogół ludzi, którzy tu grają. No bo my jesteśmy dopiero w miesiącu po nowym sezonie, więc ogólnie zostałem rzucony na głęboką wodę po zdrowotnej przerwie i kurwa, fajnie mi się grało, fajnie mi się grało.
No.
I dobrze, i decyzje też były, no decyzje były raz takie, raz takie, no, właśnie miałem to powiedzieć, że, ale na ogół miałem, jak to powiedzieć, miałem przebłyski, przebłyski geniuszu, o.
No. <laughs>
Także wiesz, ja tam się cieszę, no ja się cieszę z takich małych rzeczy, z takich pierdół, ale ten Kuksir totalnie z zaskoczenia wszedł, nie wiem jak to możliwe.
No.
Dobra, druga gierka, gramy na boty.
O kurwa.
Musisz mi powiedzieć, jak się gra na boty, żeby wygrać.
Oni dają ci piłkę, strzelają wszystko.
Fake challenge'ować chyba musimy, co? Bo one są szybsze.
Nie, nie, nie. Znaczy tak, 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 tak.
One są szybsze.
Fake challenge'ować i patrz, oni będą po prostu strzelać.
No, to ja do tego skoczę.
Czekaj, czy oni resetują?
Bam.
No.
Nie, my bad, my bad, zły fake challenge. Ale no, no, no. Bo, moi drodzy, co się teraz dzieje? Gramy na gości, którzy są, to są boty. Wiemy to po tym, że goście grają na split screenie, czyli jedno konto, tak jakby to są dwa konta. I no to jest AI, to jest sztuczna inteligencja, która została wyuczona, żeby radzić sobie na takim MMR-ze, więc masz to, nie?
Ja to mam.
Jedenawczy w ogóle, już przestał. Więc moi drodzy, no zobaczycie grę na boty, jak się gra na tym wyższym poziomie, bo być może wy u siebie na czempionach czy na czymś nie macie tego i bardzo dobrze, i się cieszcie, ale tutaj jest to nagminne, także żeby, no zobaczcie, co się dzieje. Jedź bumpować, jedź bumpować, jedź bumpować.
No.
Nice bump.
Opena masz trochę?
Nie, nie mam, nie mam niestety.
Okej, spoko. Nie możesz tego strzelić.
Więc spoko, żeby wygrać na takie bot...
Od backboarda jedna.
Mhm, mam to. Żeby wygrać na...
Masz czas.
No.
Dalej masz czas. 1 na 1.
Resetuję. Mam, nice.
Ta, o, jedna rzecz. Nie umiem obraniać resetów za bardzo.
No. No właśnie, chciałem to powiedzieć, że one nie potrafią bronić resetów. Trzeba je fake challenge'ować, bo boty mają to do siebie, że mają 0 milisekundowy czas reakcji na coś. Jeżeli nam, na przykład w naszej głowie zajmuje 180 milisekund na zareagowanie do jakiejś rzeczy po jej wydarzeniu, no bo tak działa mózg, to bot ma 0 milisekund.
No.
Po prostu to jest program, który od razu zareaguje na to, co się dzieje na boisku, więc one mają przewagę w prędkości, dlatego musimy je fake challenge'ować. A druga sprawa jest taka, że też... O kur...
O! Nice.
<laughs> Ale się zadupcył. A druga sprawa jest taka, że na pewno nie bronią planu B.
No.
Ej, zajebiste.
Nie.
To na pewno trzeba ich bumpować.
Tak, bumpy. One akurat polepszyły się w tym, w bumpach.
Mhm.
Widziałeś, jak poszedłem na edit bump i on jednak ten, zdodżował to i dosyć dobrze tak.
Ta, ta, ta.
Bo to poczekał na ostatnią sekundę dosłownie, żeby zmienić dyrekcję i no.
Ta, ta. Druga jestem pusto, druga pusto, druga pusto.
Nie, nie, poczekam.
No, up jest.
50?
No.
Będzie blisko lądował na ciebie.
To ja od razu do tego o kur...
Ja mam, ale chyba bituje mnie.
Nice, brawo. Wezmę to.
Masz trochę czasu.
Fejkuję go.
Pod tobą jest.
O nie, głupia decyzja o tym fejku, no. Bez sensu ta decyzja.
Ja mogę mieć.
Masz to, no. Do mnie?
No.
Mam to.
Uwaga. Pod tobą.
Czekam na jego strzał.
Graj flick.
Masz? Nice, brawo.
Spoko. Mam double też.
Brawo.
Mam zero.
Podjadę na raz. Uważaj. Ja zjebałem, co? Nie, my bad, my bad, my bad, my bad. Totalnie głupie to było z tym podjazdem. Wiedziałem, że ma zero, a zolinowałem, no kur... Mam przebłyski zajebistości i przebłyski totalnej głupoty. Nice block. O, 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 o!
Też akurat w polu mają, że bardzo wolny.
Mhm, no widzę właśnie. Masz? Druga? Nice, wezmę.
No, masz czas.
Mhm.
1 na 1 masz.
Mhm.
Dalej jeden.
Hitnę to nad nim. Nie, przebił mnie. Nice.
Double.
Sidewall. Ty.
Open.
Bumpnę go. Nie, nie zdążyłem. O, sidewalla.
Spoko, mam mida.
No, no, czekam za tobą.
Możesz ty? Za tobą będę.
No, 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 mogę, mogę, mogę. Masz to.
No, no, no. Poczekam, dam ci na czas.
Bumpuję go, bumpuję go, no.
Ty?
Nice, nice.
On spawnuje na drugiej stronie. Masz 1 1.
Na raz fliknę.
Nice, dobra.
Nice, zajebiście. Piąteczka. <laughs> W ogóle na te 14 tysięcy godzin, co się nagrałem w Rocket League'a, ja mam chyba...
Ile?
No chyba tyle już mam, nie? No wiesz, po wszystkich kontach czy coś, jakieś takie rzeczy.
Ja pierdolę.
To ja mam chyba tylko dwie wysokie piąteczki, bo są te niskie i wysokie. Zaraz to sprawdzę w statystykach. Jestem ciekaw też, widzowie, ile wy macie, bo... No, o, up jest, up jest, up jest.
Masz znowu, uważaj.
Mhm.
I też na ścianie jest blisko, a to chyba brama.
Blok mam. Biorę tu setę.
Spoko, ja mogę go zbitnąć pewnie.
Okej.
O, ma blisko.
Blok na to w takim razie.
Nice. O, ma strzał od razu na dół, patrz na low.
Okej. No, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
Anaki.
No widzisz, i tu go chcieli zbitować na przykład i nie wyszło, dlatego ja też od razu leciałem już na blok, nie?
No.
No bo one są szybsze, one skoczą w tym samym tempie albo nieco szybciej. Więc no, nice. Tu wezmę setę i wezmę piłę.
Jest blisko. Jest blisko domu.
In. Kurwa mać. My bad, my bad, my bad. Ale do wygrania są, do wygrania są. Biorę.
Tak, tak.
Biorę. Aż.
Poczekam. Ja pierdolę. Perfekt. Ja lepiej nie mógł tego strzelić dosłownie.
Luz, nic się nie stało. Dobra, skombakujemy to. Masz to? Nice. Kurwa.
Napis, ja pierdolę.
I ten jeden, ale stary, w ogóle jak to jest nieprzewidywalne, że typowi podbija się piłka tu i on robi taki hit i tamten insta od razu do tego skoczył. To są rzeczy, na które normalnie żaden gracz nie zareaguje.
No.
Żaden. Żaden. Nikt tak nie zrobi w życiu. Dobra, dobra, damy radę, damy radę. Ja go spróbuję z...
No.
Mam blok, tyle. In front, a ty masz zero.
No poczekać.
No.
Co?
<laughs> No, możemy sobie ładować plan B, pogo i inne duperele. A później idealnie i tak gościu cię przebije. 50 sekund, 4 bramy. Wydaje się być to niemożliwe. Kurwa, co jest? No chyba sobie jaja robicie. Biorę mu setę. <laughs> Ech, masz to? Do mnie? Bumpnąłem go jednego. Nice try. Nice try. No i co on tu ma?
On ma dada.
Ta. A nie, on to puścił do swojego teammate'a botowego, kurwa. Co to jest? To jest gol, co? Nice try.
No tak.
Nie bumpnę go. O! Flip, flip, flip.
No, zerwam.
Okej. Fejkuję?
<laughs>
<laughs> Żebym się nie zesrał. <laughs> Nie no, ja też przyznam, dało się wygrać, ale parę razy też zrobiłem taką głupią decyzję i... Ale akurat na boty, to jest paradoks, na boty trzeba mieć taktykę i swego rodzaju jakby wiedzieć, co zrobić, i jeżeli przeskakujesz ze zwykłych graczy na boty, to to jest często gęsto nie do wygrania, no bardzo trudne.
To jest trudne.
Ale gdybyśmy na przykład trenowali na boty i mieli już te taktyki, ten wachlarz taktyczny, co robić, gdzie i jak, to na spokojnie byśmy ich ociupali. Bo tam na te boty na przykład, jak challenge'owałem na raz, no to kto wie, czy w ogóle gracz by na przykład tak szybko zareagował i mnie przebił albo coś, nie?
Nie.
No, no.
Nie ma szans.
Albo tam ciebie raz, albo te strzały. No to są takie rzeczy. A właśnie, miałem sprawdzić, kurde, miałem sprawdzić, ile mam tych wysokich piąteczek, to teraz zobaczycie na statystyki mojego profilu. 66,9% wygranych. I wysokie, mogę wam pokazać te statystyki, sobie przewertuję, jeżeli kogokolwiek to interesuje. Mam 289 żółwich goli. Ile ty masz turtle shotów, Aero? Weź to sprawdź w profilu na statystyki.
Gdzie to jest?
Kiedyś
153.
Ile masz?
153.
Kiedyś pamiętam, że eksterminacji 60. No, dwie wysokie piątki miałem. Mam dwie wysokie piątki, 140.
Tylko?
Tak, tak. No a ty sprawdź, ile masz wysokich piątki.
Ja mam 42.
42 wysokie piątki? A turtle shoty, moi drodzy, co to jest turtle shot? Jak to powiedzieć, to ty Anglik jesteś?
Tau.
Jak?
Tau.
Jak?
<laughs> Tau.
Turtle shot. Dobra, generalnie jak się było niższą rangą, na przykład goldem, platyną, diamentem, to jak była pusta bramka, to kiedyś w modzie było robienie czegoś takiego i wjechanie rywalowi właśnie w taki sposób do bramki i to się zaliczało do turtle shota, czyli że byłeś na ziemi i wbijało się tak bramę.
<laughs> Na plecach.
Tak, tak, na plecach.
No.
No, ja pamiętam...
To taki BM jakby, że trolujesz jakby, że tak.
Tak, ośmieszenie rywala. Ośmieszenie rywala, no. Dobra, gramy.
<laughs>
<laughs> O!
Aha.
O! Iwan i Nice, ale jaja.
Ja pierdolę, interesujące.
Prawo? Prawo ci zagrać?
No.
Nice, moi drodzy, to jest były teammate Aero, gdzie też byłem na ławce rezerwowych i Aero, Nice i Icon niemalże zrobili to przez...
Grałeś raz, nie? Grałeś chyba raz, nie?
Z Nice'em. A, no tak, i grałem z wami RLCS-y przecież, no tak.
I'm up, I'm up.
Yeah, solo, solo, solo.
50 50, I'm 50 50.
Up, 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 up. Yeah.
I run this at I'm doing G.
Nice, nice.
Bump, can bump. Yeah, free time.
I got this, I got this, yeah. I'm fake, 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 fake.
I've had double. One dead, I'm mid right 100 dead. You next?
Pass, pass, bump. Free, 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 free.
Free shot.
Yeah, rice, nice, nice, let's go, kurwa!
Nice. Kurwa, kurwa.
Let's go.
Kurwa, mać.
<laughs> Let's go, let's go. Z Nice'em i z tobą. Może kiedyś będzie okazja, żeby to wylądowało na kanale na YouTube, ale to było już dawno i to było w zeszłym sezonie RLCS-owym. Ale tak, a Nice to znany, znajomy, miły ziomek, też, no, fajny, fajny koleżka. Oj, który nam napierdala bramkę, my bad, bo wjechałem na backboard.
Masz? O, taki.
Dobra, no to fokus, no to trzeba mu skopać dupę. Blok.
Okej.
Masz setę. Albo nie.
Aha. No, weź se piłę, no.
Ja to mam.
Ja biorę full def, sam graj.
Bij po mnie, sam jesteś.
Czekam na Najsza. Czekam, czekam. Mam. Aj!
No.
Flipa nie miałem, flipa nie miałem, a chciałem, ja wiedziałem, co on robi. Wiedziałem, co on robi, wiedziałem, że fejkuje i chciałem to flipnąć tak jakby spod spodu, ale się niestety nie udało. Masz to na luzie. Up jest, Iwan.
Nie? Nie, sam jesteś.
Nice try. Ja w to wejdę na raz, zaskoczę go. Nice.
No, bumpuję go.
No, pumpuj. Nice try.
Mam tam jednego.
Do mida, do mida. Nie ma, nie bitnego. Ale sam możesz.
Ja mogę być.
No. Do mida.
Zostaw, zostaw.
O, oj, sorry, za głęboko.
Masz mida, ma mid boost.
Ja wziąłem setę jeszcze na tym, na kornerze.
Chwilę. Oko, poczekam.
Możesz.
Mam.
Nice, sam graj. Próbuję bumpnąć Nice'a. Bumpnąłem go. One v one masz. Nie bump tego już. Plecy. Nice try.
Mam to mnie? Tam jesteś.
On odda strzał chyba od razu, co? Nie. Sidewall. A, in front? Read? Read, read, read. Chyba jest.
Tak, kogo pierwszy?
No, sam tam jest. Ja mid jestem. Cały czas mid drop, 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 no.
Do ciebie?
Brawo, brawo, brawo. Iwan w ogóle to nie jest austriacki pro player, który sobie teraz takiego titla ustawił? Bo on chyba z Austrii był i on jest prosem.
Tak. To on, no.
No to, moi drodzy, gramy też pro lobby. No to są fajne ziomki. I'm chat banned, hello. Nice mi napisał na Steamie: I'm chat banned, hello. <laughs> Chyba się.
<laughs>
<laughs> Ale jaja. Czas, plery. Gonicie już, gonicie, bardzo się goni.
No, no.
Druga jestem, nice.
To mnie. Na backboardzie jestem.
Upnę do niego. Lecę low, no.
Ma Gailowa.
Mam to, tyle. Masz?
A dalej? Okot ma dubla chyba.
Ja p***le. 10 boosta mam.
Ok, ja tam jestem.
Okej, masz?
A, ale...
A, dobra, unlucky. Fejka?
No.
No dobra, ja pojadę lewo. Na passing play gramy, jak Jazer. O kurwa, druga, druga cały czas.
Nie, tak.
Nice jest up.
Mam zero.
Okej. I'm cut, nie cutnę go. O, to jest gol chyba. A zjebałem, znowu ten challenge, kurwa, na raz.
Mam mi da. Tego pierwsze.
No, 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 sam graj.
Od nim.
Nice, no, mam to.
No. Op jest.
Aj.
Próbuję go bitnąć.
No, bit.
Od ściany.
Nice.
Zero mam.
Okej, wezmę to.
Boosta. Bump tam jednego i masz 1 na 1. Z ceilingu. Up jest jeden.
Zestrzałem? No i let's go, dziękuję.
Nice.
Kurde, no i czasami są te przebłyski, a czasami przebłyski fajności, a czasami <laughs> chuj biorę. O, no nie, no kurwa.
No. A dobra. No. Nie, to moja wina akurat.
Mam blok. Tyle?
No jest weź boosta.
Wezmę setę.
Ja mogę wejść.
No. On masz. Mid jestem pusto?
Pod nim.
Cały czas pusto. Nice.
Cześć. Bump.
50 gram z nim? Musiałem tak.
Teraz.
Nice.
Zostałem. Wziąłem mida.
No. Bumpnąłem Nice'a. A nic to nie zmieniło. O, masz to.
A malo.
Nice, dobry sam.
Na nim.
Up jest.
Bump.
Nice. Mijam go.
Jeszcze jeden na jeden. Pompujecie.
Blok. O kurwa.
Nie mam mnie.
Ale to jest straight in. Nice shot.
No.
My bad.
Do mnie. Jest blisko na ścianie.
Mhm. Setę wziąłem. Omijam go bokiem. Mam blok, mid, wziąłem setę. Mam.
No, poczekam.
Strzał.
Nice.
Nice, let's go.
Wow, 130.
125. <laughs> Co?
Co?
<laughs> Fejka?
To tak szybko wyglądało.
Ja do lewo.
No.
Znowu. Nice. Jeszcze.
Tylko raz mogę tak.
Nie, kurwa.
Nie mogę mieć, jeśli nie trafi.
Mam to, mam to.
Nice, masz czas.
Mhm.
Nie wiem, ci katuję. O kurwa.
Flik. No ja mam fliki mocno akurat. Nie, mid będę.
Poczekam, on tutaj gaz i seta i pop będzie.
Nice, mam to.
No to jestem.
Do ciebie?
Gdzie?
Nice, beat, nice try.
O, to to.
No to mam przedupcone. Wezmę setkę. Mam to.
Nie trafi, dobra. Nice, jedna, jeden masz.
Mam go.
Nice.
<laughs> Beat na od razu.
Masz? Idę blisko. To mogę.
Strzał. Aj, dobre, fajne to było. Mid. Mid cały czas. Aero.
Nie mogę, nie. Mapnąłem go, open.
Nice. Strzał. Nice, let's go. Jeszcze jedna.
Okej, nice.
Ej, to jest idealny dowód na to, że punkty nie grają. Zobacz tabelę i stary, ja nie czuję się, no ja wiem też, przez co tracimy bramki na przykład.
No.
Ja też czuję, że czasami mógłbym zagrać lepiej, a mimo to tabela totalnie nie pokazuje tego, jak duży impact wywierasz w tej grze. Totalnie tego nie pokazuje tabela. Więc moi drodzy, punkty nie grają, to jest świetny przykład. Ta tabela to jest genialny przykład, żeby pokazać, że punkty nie grają.
To mam.
No, mid, mam to.
Popę. Nice.
Strzał!
Nie mogę da... Co?
GG, dobra próba. W ogóle kurde, na jakim lobby trafiamy? Ja jeszcze nie z tych. <laughs> Iwan, kurde, nice, to ten. Mam nadzieję, moi drodzy, że wam się dobrze ogląda, bo mimo, że przegrywamy, to jednak, no dobrze, żebyście to widzieli. Dobrze, żebyście to widzieli, żebyście widzieli konsekwencje, powiedzmy, jakichś tam małych przerw i tak dalej, i tak dalej. No i takie filmy też są ważne. Skiełowaliśmy Nexta i aerownikowi się gra zepsuła, bo za każdym razem jak wbijał na serwer, to mu grę crashowało i tak za każdym razem. O, dołącz, jest.
Dobra, jestem i znowu. Ja pierdolę.
Co?
Nie no, to jest masakra.
Ale jaja.
Nie wiem, ja tak już akurat mam od ostatniej kład.
Dobra, to spróbuj jeszcze raz dołączyć, no jak nie wyjdzie, no to kończymy to giercowanie, no. Ale co tu dużo mówić.
Tutaj albo Bakkes Mod, albo jakiś Game Files jest, więc nie wiem, jedno z tych dwóch.
Ale jaja.
No.
Nie wiem, widzowie, miał ktoś z was kiedyś taki problem? Wiecie, jak pomóc Aero? Dołączyłeś, no i grasz czy nie?
Nie. Chcę zobaczyć, co jest na moim...
Crash?
No, znowu.
Ej, to jest posrane, no nic, no ja opuszczę tę grę.
O. Czekaj.
FF330. Tej, to jest posrane, kur...
Ale dziwne. No pierwszy raz w życiu zderzyłem się z takim błędem, że stary, ty joinujesz i... Ale to tak jakby...
No, nie wiem.
Ale to tak jakby, nie wiem, może serwer jest jakiś zjebany albo coś, nie wiem.
Nie, nie, nie serwer. To gra.
Ale jaja. No nic, no to proszę państwa, tyle z rankedów na dzisiaj. <laughs> Ale jaja.
No.
Ale słuchajcie, mimo że skończyliśmy nieco niżej, tu chodziło o to, żeby się rozegrać, żeby dobrze poczuć. W następnym odcinku pogramy sobie na tych niższych MMR-ach, znajdziemy sobie gościa specjalnego, który ma nieco mniej MMR, a tymczasem to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Dajcie znać, jak wam się to oglądało. Aero, dzięki serdeczne za te giereczki, fajnie było.
Spoko.
No i kurwa, i co? Musimy ci kompa naprawić, <laughs> czy coś.
No, na to wygląda.